Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Owocnych Dyskusji. Znajdujemy się właśnie w gospodarstwie pana Jarosława Tuścika w miejscowości Helenów koło Lipska na plantacji porzeczki. Za chwilę zapytam plantatora o ochronę fungicydową i insektycydową, jaką tutaj zastosował. Witaj, Jarku.
Cześć, Łukaszu.
Chciałbym, abyś opowiedział nam trochę o swojej uprawie porzeczki, na której się właśnie znajdujemy. Proszę powiedz, jakie masz odmiany i jak one plonują.
Jeżeli chodzi o uprawę porzeczki w naszym gospodarstwie, znajduje się ona na powierzchni około 20 hektarów. Głównie jest to porzeczka czarna, w mniejszym stopniu porzeczka czerwona. Plantacja, na której aktualnie się znajdujemy, jest to plantacja porzeczki czerwonej odmiany Rolan. Jeżeli chodzi o tegoroczne plony, zawiązanie jest na takim średnim poziomie. Spodziewamy się tutaj plonów na poziomie około 15 ton z hektara.
Czyli lepiej niż w zeszłym roku?
No niestety gorzej niż w zeszłym roku i cenowo też trochę gorzej, no ale my dzisiaj nie o tym.
Gorzej, gorzej. A od dawna zajmujecie się uprawą porzeczki?
Jeżeli chodzi o uprawę porzeczki w naszym gospodarstwie, zajmujemy się nią od około 9 lat.
Jesteście więc doświadczonymi plantatorami, więc może opowiesz mi o swojej strategii zwalczania mszycy w tejże uprawie.
Tak, jeżeli chodzi o walkę z mszycą w przypadku porzeczki, wykonujemy początkowo wiosną zabiegi substancją czynną acetamipryd, następnie pokwitnieniowo został tu zastosowany spirotetramat i później już tak w takim okresie, nazwijmy to przedzbiorczym, jako uzupełnienie zastosowałem kapak, tak aby już ograniczyć występowanie szkodnika na plantacji.
I jak Ci się sprawdził preparat Kapak? Jesteś z niego zadowolony? Czy rzeczywiście zniszczył mszycę w takim stopniu, jak oczekiwałeś?
Efekt na plantacji jest generalnie dobry, mszyc na plantacji nie widać, nie widać też przędziorków, które gdzieś tam delikatnie się przewijały. Także myślę, że do zbioru tutaj już nie będzie wykonywany żaden zabieg, plantacja jest utrzymana, jest ok.
Czyli Kapak u Ciebie poradził sobie i z mszycą, i z przędziorkami. A proszę powiedz, w jakich terminach go stosowałeś dokładnie?
Jeżeli chodzi o termin, był to mniej więcej około miesiąca po zakończeniu kwitnienia porzeczki, tak jak już tutaj substancja jeden zabieg.
Jeden zabieg?
Tutaj, gdzie powiedzmy substancja spirotetramat kończyła swoje działanie, jako takie uzupełnienie, tak aby do zbioru mieć czysto, żeby nie mieć problemu z uszkodzeniami liścia przez przędziorki, czy też przez mszycę, został wykonany zabieg w ilości 1,5 litra na 1000 litrów wody.
Proszę powiedz nam jeszcze, czy wykonywałeś zabieg rano, czy wieczorem?
Zabieg wykonywany był zgodnie z zaleceniami oczywiście rano, tak aby substancja jak najszybciej wyschła, jak najszybciej unieruchomiła szkodniki i doprowadziła do ich uszkodzenia.
Tak, co ważne, żeby uniknąć fitotoksyczności też, tak?
Dokładnie. Tutaj tego typu preparaty stosujemy zawsze na rano. Nie ma tu problemu z efektem soczewki, ponieważ ciecz rozkłada się płasko, nie ma poparzeń, nie ma nagrzewania. O to się nie martwimy.
Jarku, powiedz mi, gdzie zakupiłeś produkt Kapak, żeby zastosować go w swojej porzeczce?
Produkt Kapak można zakupić w Prokamie.
Powiedz jeszcze kilka słów o swojej strategii ochrony fungicydowej.
Tak, jeżeli chodzi o ochronę fungicydową, na plantacji wczesną wiosną zostały wykonane dwa zabiegi preparatem siarkowym. Pierwszy w ilości 10 kg na hektar, kolejny 6 kg na hektar. W pełni kwitnienia zostały zastosowane preparaty oparte na cyprodnilu i fludioksonilu w ilości po pół kilograma na hektar. Następnie po zakończeniu kwitnienia została zastosowana substancja z grupy strobiluryn, czyli tritraflustrobina.
Trifloksystrobina.
Dokładnie tak, ja mam zawsze trudności z mówieniem tego. Kolejny zabieg był to krezoksym metylu połączony z kaptanem.
Efekty ochrony, którą zastosowałeś, fungicydowej, jak i insektycydowej, jak widzimy, są bardzo, bardzo dobre. Na pewno <clears throat> nasi widzowie zwrócą na to uwagę. Bardzo dziękuję Ci, że podzieliłeś się tymi cennymi informacjami z nami i widzimy się w przyszłości.
Pewnie. Dziękujemy.